Zapraszamy do obejrzenia krótkiej prezentacji przedstawiającej najnowsze funkcje zaimplementowane w nowej wersji systemu O S X Mountain Lion. Posiadacze starszej wersji systemu na pewno zauważą nowy wygląd systemowego doka. Odświeżenia doczekał się również moduł Launchpad, który jest odpowiednikiem Windowsowego menu Start. Launchpad w chwili obecnej oprócz przeglądania stronicowanej listy aplikacji umożliwia również ich wyszukiwanie. Kilka nowości znaleźć można również w Safari sześć. Pojawił się między innymi nowy sposób na przeglądanie otwartych kart, który jest niezwykle wygodny szczególnie na urządzeniach przenośnych. Nowością jest również menu Udostępnij, które pozwala na łatwe przesłanie i podzielenie się danymi treściami z innymi użytkownikami internetu. Aby podzielić się daną treścią przy pomocy Twittera, wystarczy kliknąć opcję Udostępnij, wybrać opcję Twitter oraz napisać kilka słów od siebie. W funkcji tej nie zabrakło również możliwości określenia swojej lokalizacji. W Mountain Lion zachowano również tryb pełnego ekranu, który pozwala na łatwe zamienienie aplikacji w wirtualne biurko. Pomiędzy poszczególnymi ekranami można przemieszczać się przy pomocy gestów. W systemie pojawiło się również kilka aplikacji znanych użytkownikom mobilnego systemu operacyjnego firmy Apple, iOS. Przypomnienia pozwalają na tworzenie prostych list rzeczy do zrobienia. Aplikacja ta pozwala na takie ustawienie alertów, aby wyświetlane były one o konkretnej porze lub po znalezieniu się użytkownika w odpowiednim miejscu. Ta druga opcja zostanie szczególnie doceniona przez użytkowników korzystających z laptopów firmy Apple.
Notatki to kolejna nowa aplikacja pozwalająca na tworzenie prostych notatek bez konieczności ich zapisywania na dysku komputera. Dzięki temu użytkownik zawsze ma pewność, że to, co zostało przez niego zanotowane, będzie pod jego ręką. Ważnym aspektem wszystkich nowych aplikacji zainstalowanych w systemie Mountain Lion jest to, że dzięki usłudze iCloud synchronizują się one z mobilnymi urządzeniami działającymi pod kontrolą systemu iOS. Jednak jedną z największych nowości jest pojawienie się Centrum Powiadomień. W miejscu tym wyświetlane są różne powiadomienia wysyłane przez takie aplikacje jak przeglądarka internetowa czy też program pocztowy. Z tego miejsca można również zatweetować. Cały system Mountain Lion stawia na integrację z Twitterem, a na jesień tego roku przewidywana jest również obsługa Facebooka. W oknie preferencji można dokonać zaawansowanej konfiguracji Centrum Powiadomień oraz aplikacji, które mogą z niego korzystać. Można tutaj między innymi ustawić sposób wyświetlania alertów, listę wyświetlanych elementów czy sposób sortowania powiadomień. Ciekawą nowością, aczkolwiek nie przeznaczoną dla Polaków, jest możliwość korzystania z funkcji dyktowania. Dzięki temu we wszystkich polach tekstowych można wpisywać tekst, dyktując go komputerowi. Game Center to nowy element systemu skierowany do tych osób, które korzystają ze swojego komputera jako z centrum rozrywki. Jest to odpowiednik Game Center znanego użytkownikom systemu iOS. Można tutaj znaleźć listę zainstalowanych gier, zaprosić znajomych do zabawy, czy też przejrzeć zdobyte osiągnięcia. Warto wspomnieć, że aplikacja do komunikacji między użytkownikami iChat zastąpiona została w Mountain Lionie przez aplikację Wiadomości. To tylko niektóre z nowości wprowadzonych w najnowszym systemie operacyjnym O S X. W sumie firma Apple chwali się, że w całym systemie zaimplementowano ponad dwieście nowych elementów. Na sam koniec warto wspomnieć o jednej wygodnej ciekawostce. Panel aktualizacji systemu zintegrowany został z aktualizacjami dostępnymi w ramach sklepu internetowego Mac App Store. Już teraz możemy powiedzieć, że Mountain Lion jest systemem udanym i sprawia wrażenie produktu skończonego.